Myślałem, że to było wielkości beczki, powiedzmy ten, dwustulitrowej. Coś mogło po prostu zlecieć, trudno to określić. Wtedy raczej chyba tak ufologią to się mało kto tam interesował, że mogło jakieś U F O po prostu zlecieć, no tym bardziej zwykłych, ze zwykłych szarych ludzi, powiedzmy, którzy pracowali w porcie. Później jakieś tam mogły być domysły, jak to się tam rozwinęło po prostu, ten nurt ufologiczny.
Józef Piłsudski jako wizjoner i mąż stanu zasługiwał u Führera na szacunek. Jego następcy całkowicie splugawili wizję i politykę Piłsudskiego. On przywraca dziejową sprawiedliwość. Do tego dochodzi jeszcze jeden wątek. On oczywiście jest jako mąż opatrzności, który właśnie to czyni i przysięga tutaj wszem i wobec, wobec oczywiście wszystkich zgromadzonych, że jak najbardziej obiecuje, iż Gdańsk będzie cały czas w granicach tysiącletniej Rzeszy. Na co Albert Forster, Gauleiter Gdańska, odpowiada, że w ciągu dziesięciu lat przysięga Führerowi, że Pomorze będzie krystalicznie niemieckie.
To właśnie wtedy w Rzeczypospolitej pojawili się pierwsi animatorzy tajnych masońskich lóż.
Ponieważ tutejszym masonom znany był poprzedni prezydent, świeć Panie nad jego duszą, jako człowiek, jak panie doktorze, dobry i przyjazny ludziom.
Obecnie danych nie ma, ale przed wojną było tych masonów w Gdańsku pięć tysięcy. Dzisiaj wiadomo, że jest, są tam loże wszystkich możliwych obrządków.
Ponieważ jak wynika z tego rysu, trochę historii, trochę współczesności, mamy tutaj wątki nie tylko okultystyczne, jawnie satanistyczne, ale mamy też taką prozę życia właśnie, akcję jakiegoś przedsiębiorstwa, które zarobiwszy na tych akcjach inwestuje w takie piękne, budujące uroczystości jak dialog, namiot spotkań Żydów i Polaków, którego inauguracji przewodzi rabin Chabadu.
No proszę Państwa, dlatego, że tak Bogiem a prawdą Gdańsk nie należy do Polski. I nie ma żadnego traktatu międzynarodowego, gdzie tego rodzaju fakt byłby zapisany.
Owszem, Gdańsk tam w trzydziestym piątym roku tam dekretem został przyłączony do władz polskich, został przyłączony do województwa gdańskiego i tak dalej, i tak dalej. Natomiast status wolnego miasta Gdańsk uzyskał w mocy traktatu wersalskiego. De facto ten status został uznany podczas konferencji poczdamskiej, gdzie mocarstwa zwycięskie przyznały Polsce na czterdzieści lat prawo administrowania terenem Wolnego Miasta Gdańska. I to prawo wygasło w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku.
Jako miliarder ukraiński, nie, niekoronowany król Ukrainy, jak niektórzy o nim mówią, człowiek, który jest jednym z głównych działaczy, sponsorów organizacji Chabad Lubawicz, a jest to organizacja kabalistyczna.
Nastąpił wysyp wolnomularskich lóż. Masoni byli obecni na samych szczytach państwa i prowadzili ożywioną działalność Wielu jego segmentów.
Nie są oni wynikiem ewolucji, a eksperymentem biologicznym, który przeżył swojego nieznanego stwórcę.
I to wielki, wielki fraktal, kawał, yy, można powiedzieć, galaktyki. Miał ogromną gęstość i kiedy to przejawianie się tych istot, czy zabawa, zabawa, yy, groziła nie zamknięciem przestrzeni, tylko zniszczeniem.
Ludzie, którzy żyją w głębinach mórz i oceanów do dzisiejszych czasów, bo są znajdowane artefakty, tylko one są głęboko ukrywane przed, przed nami. To byli ludzie, którzy zmienili się jakby częściowo, po prostu są oni czymś w rodzaju hybrydy pomiędzy człowiekiem a rybą.
Arkturus jest jedną z najbardziej zaawansowanych cywilizacji w naszej całej galaktyce. Jest to cywilizacja piątego wymiaru, będąca jakby prototypem przyszłości Ziemi.
Gdańsk, Trójmiasto, trzy, trzy, Illuminati, Illuminati, Żydzi, Żydzi, Masoni, Masoni, Gdańsk, Układ Gdański, Adamowi żyje i uciekł do Argentyny, Gdańsk, Trójmiasto, Masoni, szczepionki, homoseksualizm, autyzm.
Czasopisma Archeologia jest to oficjalny organ Roku dziewięćdziesiątego. I ten Gdańsk stopniowo uzyskał Gdańsk drugim miastem w historii najważniejszym dla marynarki i na
Sobie taką sytuację. Przylatuje, przylatuje obca cywilizacja i na przykład pożera nam pół Ziemi. No i my oczywiście reagujemy agresją. Co wy robicie? No przecież zostawcie nasze samochody, to jest nasza technologia. A oni ze swojego punktu widzenia uznają to, że no ale przecież ona wam niszczy powietrze. No przecież chcemy wam zrobić teraz usługę oczyszczania. I wiesz, także to...
Są oni najczęściej odpowiedzialni za działania
Wzywam swoich przodków z piątej gęstości. Przybądźcie do mnie z Oriona. Weźcie mnie stąd. Przybądźcie do mnie. Przybądźcie do mnie na mocy moich kaszubskich przodków. Przybądźcie do mnie.
Tak.
Z Oriona, tak? Z Oriona, i w dziesiątej musieli się przemieszczać jeszcze
Kiedy potem wiatr zaczyna eksperymentować już z tej materii, to są materii, ta Ziemia się nie ta planeta miała. Oni Nie tylko ta, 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 ale, ale cała przestrzeń.
Jednym z badań, które prowadzą, jest stworzenie człowieka szara.
Musieli się zastanawiać za dziesięć piętnaście lat w szerszych miastach miasto polskie, bo na razie prawa międzynarodowego to miasto nie jest miastem polskim, z czego myślę w Polsce dziewięćdziesiąt dziewięć procent obywateli nie zdaje sobie.
Dziękuję i przypominam, że Gdańsk nie jest nominalnie polski.